Witam. Dzisiaj chciałbym przedstawić Nissana, a głównym winowajcą będzie akumulator. Co prawda tu jest system start-stop, akumulator jest wzmocniony i na ten temat chciałbym troszeczkę trochę rozwinąć, zobaczyć, sprawdzić, zdiagnozować, jakie jest napięcie, ładowanie, sprawdzić czujnik prądu i temperatury przy akumulatorze. No i dodatkowo tutaj mamy moduł IPDM, to rozbierzemy i zdiagnozować połączenie między tym modułem a sensorem, a modułem IPDM. Na potrzeby pana Darka, także myślę, że wytłumaczę w miarę, tak żeby można było samemu domowymi, jak to się mówi, na podstawie miernika zdiagnozować, sprawdzić niektóre rzeczy tutaj. Także akumulator nie trzyma prądu po jakimś czasie, po prostu nie jest do końca doładowany, co można sprawdzić to programem diagnostycznym. Ewentualnie tutaj sprawdzę, że po jakimś czasie nowy akumulator nie ma żadnych zastrzeżeń, pół roku, także mi się wydaje, że tu bardziej będzie przyczyna ewentualnie w czujniku prądu, temperatury, ewentualnie moduł IPDM. To za to jest odpowiedzialne, żeby było cały czas dobre ładowanie na akumulator. Początek. Uruchamiamy auto i sprawdzamy, czy jest odpowiednie napięcie generowane przez alternator. Do alternatora też możemy podłączyć do pinu B+. Też, jeśli by było złe połączenie między alternatorem a klemą dodatnią, który tu idzie jeden przewód bezpośrednio, może być różnica minimalna, jeśli jest przewód nadpalony albo coś z nim się dzieje nie tak. Także dokonujemy pierwszego pomiaru, diagnozy. Osłonę gumową wciągamy i tam mamy dostęp do B zacisku alternatora. I tam możemy też dokonać pomiaru. Jeśli tu będzie różnica między tym zaciskiem a klemą dodatnią akumulatora, czyli przewód, który idzie od akumulatora do tego zacisku, jest prawdopodobnie uszkodzony albo już jest przepalony. To mamy uruchomione. Napięcie jest w miarę wystarczające, ponad 14 V, czyli ładowanie z alternatora jest, uważam, że jest dobre. Może być ewentualnie jeszcze prąd. Prąd możemy też zmierzyć, ale to już za pomocą programu diagnostycznego. Idziemy dalej z diagnozą.
Na diagnozę, którą tu dokonam, odłączę klemę ujemną. W mierniku przełączę na ampery. Sondę przerzucę tutaj i zobaczymy, po jakim czasie w stan uśpienia i czy w ogóle jest pobór prądu przez auto. O tym decyduje moduł IPDM, także zobaczymy w dalszej diagnozie coś takiego. Rozłączę, pokażę, jak to podłączyłem. Idziemy dalej. I teraz sprawdzę pobór prądu w czasie, gdy samochód, zanim się uśpi, powinno całkowicie zniknąć, czyli nie będzie auto pobierało jakiegokolwiek napięcia prądu. Ma 200 mA, jest dosyć dużo, także czekamy. W tych autach w Nissanach to jest kilka do kilkunastu minut w zależności od typu silnika. Także poczekamy chwileczkę, aż całkowicie się uśpi, czyli całkowicie nie będzie pobioru prądu. A ja przypominam, że tak duży pobór prądu przy wyłączeniu auta, a jeszcze bym zapomniał, należałoby przełącznik klapy zamknąć, żeby było w komputerze widać, że samochód jest zamknięty i jego pilotem zamknąć przed taką diagnozą. I tutaj nam pokazuje, że nie kradnie prądu. W stan uśpienia auto weszło. Także dalej do kolejnej diagnozy przystąpimy i sprawdzę ten czujnik prądu i temperatury akumulatora, czyli podłączę jego normalnie do klemy i zaraz dalej powiem, co będę dalej czynił. Następnie chciałbym zdiagnozować ten czujnik prądu. Odpinamy, przekluczamy zapłon bez uruchomienia silnika i do odpowiednich pinów podłączamy sondy miernika na napięcie i pokażę, pod które piny podłączamy i jakie powinno występować napięcie. Przy odłączeniu wtyczki w sensorze możemy też sprawdzić rezystancję. On odpowiada za temperaturę, jeśli chodzi o akumulator. Później sprawdzimy przewody między czujnikiem a modułem. Odłączamy tutaj od powietrza wlotów, odkrywamy pokrywę, dochodzimy do modułu IPDM. Tam jest jeden wtyk, pokażę który, między którymi wtykami, pinami tego wtyku sprawdzamy, czy jest przejście miernik na pikacz i sprawdzamy wtedy przewody. 4 przewody są między tym a tym, które odpowiedzialne są za ten sensor. Jeśli te przewody będą wszystko w porządku i napięcie będzie się zgadzać, jakie powinno występować z tego modułu do tego sensora, czujnika, to czyli może być wina ewentualnie, jeśli, tak jak tutaj wynika, że w trakcie jazdy nie doładowuje, za często spada i nie ma po jakimś czasie akumulator prądu, nie trzyma. Prostownik mi pokazuje ładowanie akumulatora, które podłączyłem. Napięcie 13,8. Zaraz pokażę, w jakim stopniu 33% jest stan w procentach naładowania akumulatora. Także podejrzewam, że jest niedoładowywany przez czujnik albo moduł IPDM. Diagnoza wstępna ładowania akumulatora w Nissanie, w Qashqaiu. Wiadomo, podstawa jest pomiar, czyli musimy mieć jakiś miernik, zmierzyć w czasie pracy, uruchomienia silnika, ładowanie. Za to ładowanie odpowiedzialny jest alternator, moduł IPDM, czujnik naładowania i temperatury akumulatora i oczywiście jest ten system start-stop, który też między innymi rozładowuje akumulator i to jest, jak ktoś mówi, najgorsze zło dla tego auta. Wspomniałem, że moduł IPDM również jest odpowiedzialny za układ ładowania akumulatora. Ten moduł IPDM zawiera funkcję kontroli zużycia energii. I wtedy on posiada taki system zarządzania energią, który rozpoznaje stan baterii na podstawie sygnału prądu z czujnika i temperatury do akumulatora. Jak w prosty sposób zdiagnozować czujnik akumulatora? Po chwili wyłączonego zapłonu możemy już odłączyć wtyk czujnika. No i tu mamy 4 piny, fioletowy do zielonego włącznie.
Czyli miernikiem między masą a pinem numer 79, 80, 81 i 82 dokonujemy pomiaru, by nie było zwarcia do masy. Przewody czujnika połączone są do modułu IPDM. IPDM połączony jest za pomocą CAN z modułem silnika. Alternator połączony jest z modułem silnika za pomocą połączenia lin. Aby dokonać pomiaru napięć na tych pinach, należałoby włączyć teraz zapłon. Jeden przewód do masy akumulatora, miernika na napięcie, nastawiając miernik, a drugim dokonujemy pomiaru do pośrednich pinów. Następnie między masą a pinem numer 4 powinno napięcie wystąpić około 5 V. Nie powinno być też również zwarcia między tymi pinami a masą. Jak będzie zwarcie, czyli coś jest z tym przewodami, które idą bezpośrednio do modułu IPDM-u. Miernikiem pomiędzy wtykami 1 i 2, sprawdzając napięcie, powinno wystąpić około 2,5 V napięcie między tymi pinami. Na podstawie programu diagnostycznego sprawdzę, jaki jest stan naładowania akumulatora. Wchodzimy w moduł IPDM. Dalej data. Dalej zaznaczę wszystkie.
Jak widzicie, tutaj też są, ile razy był rozruch, ile razy akumulator. To wszystkie są dane, które to zbiera ten moduł IPDM. Że to też powinno się wykazywać przy wymianie akumulatora czy rozrusznika. Tutaj pokazuje stan naładowania baterii 78%, ale coś tu jest nieprawdą, ze względu na to, że co chwila wyłącza mi się tutaj ten auto, że jest słabo naładowany akumulator przy diagnozie. Także tu przy diagnozie pokazuje, że jest słaby akumulator, także tutaj coś jest nieprawdziwe, jeśli chodzi o to. Odpalimy, zobaczymy, jakie będzie napięcie wskazywało ładowania. Stan obecny, jak widać, ma 14,2 V. Bateria jest teraz ładowana. W czasie jazdy później to się zmienia i ładowanie wynosi 12-13 V, także to osłabia ten procent naładowania akumulatora i to jedna z przyczyn, która to może być właśnie ten czujnik prądu i temperatury akumulatora lub moduł IPDM. To jest taka moja diagnoza. W czasie pracy taki jest stan naładowania tej baterii. Komputer, znaczy moduł IPDM reguluje tym i tu jest właśnie taki błąd, że on nie jest do końca naładowany, nie ma pełnej mocy, jeśli chodzi o akumulator. I taka jest między innymi przyczyna tego.
Funkcja, jaką tu w radiu można wykorzystać i sprawdzić napięcie, jakie jest w czasie jazdy ładowania. Naciskamy setup i kręcimy, aby znaleźć funkcje specjalne, tak zwane ukryte, które są tutaj w radiu. Do tej pory aż wskoczy nam w te funkcje, w system funkcji specjalnych. Jednocześnie setup i pokrętło. Tak, weszliśmy w serwis systemu, to jest stary typ radia, także tutaj nie znajdę tego, ale już troszeczkę nowszy, 2016-17 rok, to prawdopodobnie jest możliwość wejść w ten system i będzie pokazywało, jeśli auto będzie, ten silnik uruchomiony w aucie, będzie można sprawdzić, jakie jest napięcie generowane przez alternator, czyli będzie wskazywanie napięcia w czasie jazdy. Można to też między innymi sprawdzić, tak żeby być pewien, czy w czasie jazdy jest doładowywane, czy nie akumulator. Dla mnie, jako pasjonata motoryzacji, emeryta, myślę, że w jakiś sposób troszeczkę pomogę dla niektórych osób, co niektórzy, jak to się mówi, znają się trochę lepiej na tym Piśmie Świętym ode mnie, ale to ja nie będę wnikał, tylko zrobię po swojemu. Dzisiaj to na tyle. Dziękuję, pozdrawiam, zapraszam do oceny. Na tyle dziś.